Nazywam się Marcin, ja mam trzy córki, jestem informatykiem, mieszkam sobie pod Warszawą i zawsze byłem osobą dosyć aktywną, uprawiałem różne sporty typu jazda konno czy jazda na rowerze, ale no, różne choroby nóg mi to powoli zabierały. W pewnym momencie złapałem się na tym, że nie jestem w stanie już uczyć mojej córki jeździć na rowerze, bo moje nogi mi na to nie pozwalają. Niedługo zaczynamy cały program. Na pewno spodziewam się takiej dużej intensywności i treningów, które zapamiętam, które nie będą jakieś straszne, ale będą takie odkrywcze. Już po rozmowie z trenerem wiem, że w zasadzie mało wiem o treningach. No i tyle, jestem bardzo ciekawy.
Chciałbym w projekcie pomóc Marcinowi przywrócić go do pełnej sprawności oraz pokazać, że poprzez trenowanie na siłowni może wykonywać różne sporty i aktywnie prowadzić dalszą część swojego życia.
Cześć, jestem Ania. Zgłosiłam się do programu Zdrowa Przemiana. Bardzo bym chciała popracować nad swoją kondycją, bardzo bym chciała ją zmienić. Mam pracę siedzącą, więc każdy ruch dla mnie jest na wagę złota. Fajnie będzie móc się wdrożyć w te różne ćwiczenia. Miałam już wstępną rozmowę ze swoim trenerem, który będzie mnie prowadził. Jestem pełna bardzo pozytywnej energii, nie mogę się doczekać pierwszego dnia. No i co? Będzie na pewno dobrze.
Moja rola w projekcie to przede wszystkim poprowadzenie mojej podopiecznej Ani. Ania będzie prowadzić ze mną aktywność ruchową 4 razy w tygodniu. 2 razy w tygodniu będziemy pracować indywidualnie, a 2 razy będę ją zapraszał na zajęcia grupowe, które prowadzę. Ania w projekcie może spodziewać się przede wszystkim nawiązania nowych relacji, które pomogą jej w zbudowaniu wymarzonej formy. Dodatkowo różna intensywność tych zajęć ma spowodować wyciąganie z Ani swoich maksymalnych możliwości na konkretnych zajęciach.
Cześć, nazywam się Łukasz. Zgłosiłem się do programu, ponieważ chciałbym przede wszystkim odbudować swoje poczucie wartości, ale też między innymi chciałbym zmienić swoje nawyki. Więc tak, jestem po pierwsze w wizycie, po rozmowie z trenerem moim personalnym, Marcinem. Jestem przede wszystkim podekscytowany, zadowolony.
Będę starał się pokazać przede wszystkim zdrowe podejście do życia, pokazać, że sport i ruch to może być jego pasja i sposób na życie. Oczywiście będzie się to przeplatało z ciężkimi treningami, z pokazaniem, jak te treningi wyglądają. Ma to wkomponować sobie na stałe w plan dnia i żeby to był jego już stały rytuał i tego będę go starał się nauczyć i zachęcał oraz motywował.